Witam serdecznie na kanale Primanki. Witam Was, tak jak widzicie, z nadrzeczki. Przyjechałem sobie połowić. Łowienie też będzie, ale dzisiaj troszeczkę o tantach. Chciałem się odnieść do Waszych komentarzy. Parę osób pisało, że nie może nic złowić na tantę, że dla nich to jest przynęta, no nie łowi po prostu. Nie mogą znaleźć sposobu, jak zrobić, żeby ta tanta łowiła u nich na wodach. Wiadomo, czasami jest taka woda specyficzna, że dany rodzaj przynęty się nie sprawdza, ale tanta to jest dla mnie jedna z najlepszych nowoczesnych przynęt, jakie powstały. Do przynęt bez pracy własnej nie trzeba było mnie przekonywać, bo ja już nie wiem, ponad 10 lat temu, może i z 15 lat temu używałem gąbek bez pracy własnej jako jigi na okonia, na sandacza. Dlatego gumy bez pracy własnej wcale mnie nie przerażały. I nie chodzi tutaj tylko o pstrągi, ale też o okonia, o szczupaka, o sandacza. Według mnie każdą rybę można właśnie złowić na tantę. Ostatnio widzieliście, złowiłem pięknego klenia na tantę, łowiłem pstrągi, okonie, trafi się szczupak. Sandacze też oczywiście w swojej porze, w czerwcu, bo tych fal startowiczów to tutaj jest masa. No ale wracając do tematu. Dlaczego tanta może Wam nie łowić? Tak zastanawiałem się nad tym tematem i jest parę rzeczy, które mogą wpływać na to, że nie macie na nią brań. Pierwsza rzecz bardzo ważna to jest obciążenie. Tantę generalnie zbroję jak najlżej tylko się da. Można powiedzieć na tyle lekko i na tyle ciężko, na ile pozwala woda. Spójrzcie, na rzekach jest nurt. Na małej wodzie ja używam główki około 5,5 mm. Czyli ona waży tam gram z hakiem. Główka gramowa na nurcie wystarcza, żeby odpowiednio poprowadzić przynętę. Poprowadzić ją w rynience czy i tak dalej. Ryby wyskakują do tego. Co jest ważne, tanta musi naturalnie w miarę się zachowywać. Na rzece w miarę naturalnie spływać, poddawać się nurtowi i czasami odbić troszeczkę w tą, troszeczkę w tą. Nie można jej ciągnąć, że tak powiem, szybko na siłę. Na jeziorach tanta też potrzebuje w miarę swobodnie pracować. Wiadomo, że tutaj założę powiedzmy główkę gramową. Na jeziorze, na głębszej wodzie założę nawet czeburaszkę 4-gramową, 5-gramową. Nie ma problemu, też to będzie pracowało. Wszystko zależy od danej głębokości. No ale podsumowując, tantę należy zbroić jak najlżej tylko się da, jak najlżej, jak tylko warunki na to pozwalają. Kolejna rzecz to jest haczyk. Jeżeli używacie zbyt długich haczyków, tanta traci swoje najlepsze walory. Używając krótkiego haczyka, mimo że to jest przynęta bez pracy własnej, ten ogonek cały czas pracuje. Na nurcie on sobie faluje. Ja jeszcze jak tak delikatnie podbijam szczytówką, on wpada w takie turbulencje. Na jeziorze przy opadzie, jeżeli jest krótki haczyk, Ogonek przy opadzie, on jeszcze tam zapracuje sobie. I to jest naprawdę bardzo ważny moment, który prowokuje rybę do ataku. Także bardzo ważna rzecz, nie używać zbyt długich haczyków, dotyczy to też haczyków offsetowych. Nie można zbroić całej tanty, że tam tylko centymetr ogonka zostaje, bo to nic z tego nie będzie. Tanta musi zachowywać się na haczyku swobodnie. Następna sprawa. Łowiąc delikatnie małymi tantami, no nie można niestety używać grubej plecionki i zbyt topornego wędziska, bo nie będzie czuć brań. Ja poprzednio tutaj, jak byłem na pstrągach, gdybym miał innego kija, tych brań nawet bym nie wyczuł. Miałem masę brań, ryby nie chciały zbytnio współpracować, ale były puknięcia, stuknięcia, gdzieś tam trącenia. Ja to wszystko na delikatnym kijku do 6 gramów, to jest akurat Metsui 4 Post do 6 gramów, długość 1,98 m. Wszystko na tym doskonale czułem. I to było tak naprawdę moje odkrycie, jeżeli chodzi o łowienie pstrągów na gumy. Delikatny kijek. Kolejna rzecz, plecionka. Ja w ogóle nie wyobrażam sobie łowienia na spinning na żyłkę. Żyłki odstawiłem już dawno, dawno temu. Czasami zimą, jak jest mróz i bardzo ciągnie mnie na rzekę, założę żyłkę, ale generalnie używam plecionek. I zobaczcie, na pstrągi, na w miarę czyste rzeki, takie czyste to mi chodzi, mało zwałek, mało takich zaczepowych miejsc, używam plecionki 0,4. Widzieliście poprzednio, wyciągnąłem klenia 50, wyciągnąłem jazia 50. Wcześniej łowiłem okonie, łowiłem tam inne ryby. Plecionka 0,4 naprawdę jest na tyle wytrzymała, że śmiało dwukilową rybę można bez problemu wyciągnąć. Jedna jest tylko mała rzecz, no, że się więcej rwie, ale niestety łowiąc grubszą plecionką nie nadamy odpowiedniej pracy tancie i nie będziemy czuli po prostu kontaktu z przynętą. To jest bardzo ważna sprawa. Delikatny sprzęt do delikatnego łowienia, oczywiście na małe przynęty. Ja tu mówię o tancie 5-centymetrowej. Wiadomo, łowiąc sandacze, szczupaki na tantę zdecydowanie większą, tam 6-8 centymetrową. Wiadomo, że oczywiście możemy używać grubszych plecionek, mocniejszych wędek. Łowiąc w opadzie z dna będziemy to elegancko czuli, ale mówimy tutaj o łowieniu generalnie ultralightowym. Kolejna rzecz to jest kolor tanty. Mam swój uniwersalny kolor, to jest ten taki beżowo-brązowy z brokatem, ale każda woda tak naprawdę może mieć swoją specyfikę. Na większości wód ten kolor się sprawdza, ale na niektórych trzeba założyć jakiś zgnito-zielony, czasami biała tanta, czasami fluo.
Także kolor też ma bardzo duże znaczenie, trzeba dopasować się kolorystycznie po prostu do danej wody. I ja myślę, że to tak z grubsza to są najważniejsze rzeczy według mnie, przez które możecie nie mieć wyników na tantę. Spróbujcie każdy z tych elementów jakoś tam zoptymalizować, dobrać sobie odpowiednią plecionkę, sprzęt, haczyki do tych tant, wybrać sobie kolory, które się sprawdzają na danej wodzie i ja nie wierzę, żeby tanta po prostu Wam się nie sprawdzała. I tak na koniec jeszcze jedna rzecz, bo ja łowię tantami z AliExpress, ale jasna sprawa, że oryginalne tanty, mając dodatkowo zapach, są na pewno jeszcze bardziej skuteczne. Także jeżeli nie macie wyników, używacie gumek z AliExpress, wkropcie kilka kropelek zapachu, jakiś tam krewetkę czy innego zapachu, może to też coś zmieni. Ja czasami daję, ale nie zawsze. To nie jest tak, że ja jakoś tam bazuję na tym zapachu i bardzo w to mocno wierzę, chociaż wiem, że w niektórych warunkach podnosi to skuteczność. No nic, ja biorę kija, idę porzucać, a Was zostawiam z przemyśleniami i wskazówkami, co zrobić, żeby tanta łowiła. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. O, siedzi i to fajna ryba. Fajna ryba. Co to jest? Chyba kleń. O, fajna ryba. Kleń. Ale walczy. O, piękny kleń. Przepiękny klusek. Och, ale klenisko piękne. Ale szkaban. O, to jest klenisko. To jest klenisko. Spójrzcie, jaki kleń. Od razu miarkę wezmę. Nie będę go tu mordował długo.
Ale klenisko. O, na tantę. Ależ piękne klenisko. Już od razu mierzę. No to jest kawał grzmota. Kawał grzmota. Pięćdziesiątak. Pięćdziesiątak. Ale kleń. Przepiękny.